Maciej Orlos i Paulina Koziejowska szykuja sie slubu, już niedługo powiedza sakramentalne tak? Paulina Koziejowska i Maciej Orlos poznali się w branzowym evencie. Kobieta w wielu wywiadach wyznawala później, że nie szukala milości. Maciej z kolei, kiedy zobaczyl Paulinę, zakochal się od pierwszego wejrzenia. W rozmowie z dziennikarzami Dzien Dobry TVN zakochani wyznali, że doskonale im się ze sobą rozmawialo. Paulina postanowiła poprosić Macka o to, by ocenił wywiady, które w przeszłości przeprowadzala. Dziennikarz zgodził się i podszedł do tego zadania bardzo poważnie. Wysłał do Koziejowskiej bardzo długa odpowiedź. Kobieta wtedy uznała, że mężczyzna też chce kontynuować znajomość. Poczułam od razu, bo ja mam coś takiego, że albo czuję, albo nie, gdybym nie poczula, to nie byłoby kontynuacji na pewno naszej relacji. Ja powiedziałam Mackowi, aby ocenił moje wywiady i to był wywiad Zania Korczy z Piotrem Rubikiem i Maciej mi wysłał na drugi dzień niesamowity mail na ile stron. Głównie chwali, mówiła Paulina w DDTVN. Maciej Orlos ma za sobą aż 3 rozwody. Wszystko więc wskazuje na to, że czwarty ślub będzie tym ostatnim. Znajoma pary w rozmowie z dziennikarzami tygodnika Rewia powiedziała, że para spędza ze sobą bardzo dużo czasu. A także ma o czym ze sobą rozmawiać. Wspólne pasje również mają ogromny wpływ na zacieśnienie ich relacji. Oboje kochają dziennikarstwo, rozmowy z mądrymi ludźmi, zatem to kolejna wspólna ich płaszczyzna porozumienia, wyznała znajoma zakochanych. Maciej Orlos w rozmowie z dziennikarzem w programie DDTVN stwierdził, że zupełnie nie przejmuje się tym, że jest starszy od swojej partnerki. To wszystko siedzi w głowie. Najważniejsze, co jest w naszych głowach. Na codziennie myślę o tym w kategoriach, powiedział. Paulina Koziejowska stwierdziła z kolei, że nie rozmawiają o wieku. W ogóle tego tematu nie omawiamy, poza tym, że pojawiały się takie informacje w mediach i komentarze, mówiła Paulina. Maciej Orlos dodał wtedy również, że zupełnie nie ma czasu na przejmowanie się opinią innych ludzi. Mamy za dużo różnych rzeczy do zrobienia w życiu, różnych spraw, różnych zajęć. Żeby tak naprawdę się tym przejmować i analizować, co inni mówią na nasz temat. Zawsze będą mówić i będą mieli swoje opinie, często będą niechętni, krytykanccy i tak dalej, powiedział Maciej. Okazuje się, że para kilka miesięcy temu zdecydowała się na kolejny poważny krok. Zakochani zamieszkali ze sobą. W rozmowie z Rewia podkreślili, iż bardzo dobrze im się żyje. Wypowiadają się na swój temat w samych superlatywach. Nic więc dziwnego, że zaczęto plotkować o ślubie Pauliny i Macieja. Paulina postanowiła odnieść się do informacji, które coraz częściej pojawiają się w mediach na jej temat.
Kobieta zdradzila tylko, iż chce powoli dochodzić do kolejnych etapów związku. Miłość i wspólne mieszkanie już jest, więc my z niecierpliwością będziemy wypatrywać pierścionka zaręczynowego na palcu dziennikarki. Chcemy powoli dochodzić do kolejnych etapów w naszym związku, niczego nie przyspieszając, wyjawiła Rewi Paulina Koziejowska.